Pokazuje się już sklepienie ceglane. Znaczy, no, już wszystko wiemy. Ten tunel jest tak duży, że tak naprawdę mogłyby tam przejeżdżać po nim jakieś pojazdy, nie?
Była grupa czterech, pięciu osób, jeden do drugiego się zaczął, panie majorze.
Jest bardzo dużo takich niewiadomych, nie?
W siedemdziesiątym drugim roku e, przy wierceniu otworów pod, pod, e, e, pod, pod ornament trafi, e, trafiliśmy na kanał. Kanał e, mieli i, i szerokości do trzech metrów, od stropu do, do podłogi około, około trzech metrów. Składał się mniej więcej około trzydziestu, trzydziestu, trzydziestu centymetrów z, z czerwonej cegły oblanym lepikiem smołą.
Z której strony ten tunel był i w którym kierunku szedł? Jak to pan pamięta?
Rozpoczynałem budowę od, od, od środka, w, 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 tak, w lewo.
Przesuwał się pan w nasze lewo, tak?
I
A tunel natrafił pan, jak teraz mamy w poprzek budynek, pod, pod budynkiem, z, bud z boku budynku.
pod, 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 pod budynkiem. Jestem pewny na sto procent, że tam ta część ornamentu, która szła od, od tej ulicy, od, od tej ulicy, ja słyszałem o, od połowy, więc jechałem do tyłu i mniej więcej w połowie tej połówki gdzieś tam musiałem go trafić. On szedł mniej więcej z tyłu w kierunku, no nie wiem, co, co to jest, e, e, gazownia czy, czy, czy tam co, i on szedł centralnie na cmentarz.
Najchętniej byśmy odkryli kawałek tunelu, nie? No, czyli może wlot, jakbyśmy się udało. No. Pokazuje się już sklepienie ceglane. To jest początek tego tunelu i dwa pale, które przebijają, że tak powiem, tunel. To jest ten pal, który właśnie trafił pan Leszek w wywiadzie, który nam udzielał parę miesięcy temu. I to jest drugi pal. Widzicie, pan Leszek mówi, że jak trafił to w latach siedemdziesiątych, to była pustka, bo wkładał kija z lusterkiem. A na dzień dzisiejszy mamy tunel cały zasypany. Ten tunel był budowany metodą odkrywkową, czyli był wykopany rów, wybudowano go. Moje przypuszczenia, że jest to tunel jakiś burzowy, kanalizacyjny. Zobaczcie, tutaj mamy kamionkową rurę. Tu jest rura, a resztki cegły świadczą o tym, że szła tutaj do góry po prostu jakaś studzienka kanalizacyjna lub coś w tym stylu. I ta rura idzie też tutaj nam pod kątem, czyli wychodziła do góry. Tu było po prostu kolano i, i to jest jakiś tunel, tylko że ma bardzo grube ściany. Ale zobaczcie, co jest bardzo ciekawe. Góra tunelu jest izolowana jakąś papą.
I teraz pytanie, kiedy ta izolacja powstała? To jest definitywnie jakaś papa, coś smo... I to bardzo gruba warstwa, ale tylko jest na warstwie wierzchniej. Tak się prezentuje urwany tunel. Ten tunel rzekomo ma prowadzić w stronę powstańców wielkopolskich. Energopol kiedyś jak budował drogę, po prostu go przeciął i zasypał. No taka jest teoria tutaj. No najważniejsze jest to, że potwierdziły się słowa pana Leszka. E, może trochę mylił się co z, dokładnie z lokalizacją, ale, ale mamy to, no.
Jak ktoś ma jakąś latarkę, to zerknijcie.
Mam bardzo porządną.
O!
Znaczy, no, już wszystko wiemy. No, tam jest pustka, tylko na tyle na ile, nie?
I widać, że jest zasypany na całej długości.
Tak, znaczy on jest na środku, gdzieś tam, gdzie stoi koparka, zawalony całkowicie. Prześwitu tutaj jest może jakieś tam trzydzieści czterdzieści centymetrów.
Ja pojechałem na inną budowę, już, już tutaj nie wróciłem, ale zaopowiadam kolegi, który, który tutaj pracował, on wspominał takie coś, że jak była grupa od inwestorów, od na, na, od nadzoru technicznego, była grupa czterech, pięciu osób po cywilnemu i oni coś takiego posłuchał, powiedział, że mówi, jeden do drugiego się zaczął, panie majorze, obywatelu majorze, co, coś w tym stylu, czy to jest prawda, czy to jakiś mit, to no, no nie wiem.
Jest to bardzo prawdopodobne, no bo służby interesowały się takimi rzeczami. Podejrzewam, że do dziś się interesują. No są to jakieś rzeczy, które no,
Z tego co pamiętam, to bardzo długo trwało to e, decyzja, e, co, e, co, e, co ten tunel zrobić. Się okazuje, że jednak był zawalony w ten sposób, nie?
no, w miejscu, w którym przebiegał ornament, tam gdzie są wbite pale, tunel został zawalony. Dalszą część zostawiono, bo on niczemu tak naprawdę nie przeszkadzała. No. Tunel jest dosyć solidny, bardzo gruby. No, ściany ma, nie wiem, grubości metra, a cały, no, a cały ma cztery metry szerokości, więc ten tunel jest tak duży, że tak naprawdę mogłyby tam przejeżdżać po nim jakieś pojazdy, nie?
Ponad, ponad.
Ale to takie tunele w Szczecinie występują, to są tak zwane podziemne rzeki. Są to kanały, które prowadzą z jednego końca miasta aż do Odry i podłączone są tam wszystkie kanały burzowe, nie?
Jest bardzo dużo takich niewiadomych. No, rury kamionkowe, dosyć stara konstrukcja, ale ta papa na, na górze tego no jest bardzo jakby taka nowoczesna, nie? No to byśmy, myślę, że nie wiem kiedy byśmy musieli ustalić, kiedy robiono jakieś takie izolacje z papy, nie? No druga wojna światowa to jak najbardziej, ale jak wcześniej ta smoła, no bo jeszcze jakaś smoła, no to rozumiem, ale tutaj jest taka papa, nie? No więc to jest ciekawe.
Ona była papa była, papa była, tak.
Więc pytanie, czy nie było jakiejś modernizacji tego, no nie wiemy, co tu się znajdowało. Z informacji, jakiej mi się udało uzyskać, na tym terenie w czasie wojny lub przed wojną znajdowała się fabryka lakierów i farb. Więc być może tutaj no, były to jakieś piwnice, no nie, nie mamy pojęcia, no. Raczej nie skłaniałbym się ku teorii, że to jest jakiś element fortu. Raczej bym się obstawiał po tym, co zobaczyliśmy po tej rurze kamionkowej i po tej studzience, że to jest tak naj, najbardziej prawdopodobnie kanał burzowy.
Kanał burzowy.
Niedaleko tutaj tak naprawdę mamy do Odry. Ten kanał tutaj, wylot musiał być dosyć duży, jak zbierał tą e, wodę. Pamiętajmy, że te tereny, które tutaj są, one są bardzo zalewowe. To są tereny torfowe, e, a Niemcy bardzo dobrze mieli opanowaną tą hydro, hy, hydrotechnikę odprowadzania wody. Minęło kilka dni od odkrycia tunelu pod ornamentem. Po konsultacjach z konserwatorami zabytków zapadła decyzja o jego zburzeniu. Dzisiaj widzimy, jak ogromny jest przekrój tego ceglanego tunelu, prawdopodobnie odprowadzającego wodę. Mam ze sobą metrówkę. Zobaczcie. Ściany mają grubość jednego metra. Tutaj zmierzymy. Tutaj mam dwa metry, a nie stoję jeszcze na spągu. Chyba najbardziej zadowalające z tego wszystkiego jest to, że potwierdziły się informacje przekazane nam przez pana Leszka. Jak możemy zobaczyć, sklepienie składa się z czterech warstw cegieł. Jest to bardzo mocne sklepienie. W kopalniach, które eksploruję, trafia się podwójne, potrójne, to już jest maks, więc tutaj widzimy, jak bardzo wytrzymały był ten tunel. Pytanie, dlaczego był tak bardzo wytrzymały, co tutaj się znajdowało wcześniej i do czego mógł służyć. Tak naj, najbardziej prawdopodobną hipotezą jest ta hipoteza, że to jest tunel odprowadzający wodę.